Dzień dobry. Pokażę choinkę naszą. Zjeść śniadanie. Wziąłem sobie pasztet szczeciński, bo ryba jest bardzo zdrowa. Powiem wam. O. Chlebek do tego. O. Kanapkę trzeba zjeść. O. Właśnie. O. Mm. Krzysztof śpi. O. Mm. Ósma godzina. Widzicie, <clears throat> to moja taka praca. Nagrywa się. Smutno mi jest, że Gosia napisała, że miała problemy z sercem. Taką pracę masz odpowiedzialną. Trzeba dbać, nie denerwować się.
Tak samo powiem Asie. No, była w galerii. Niepotrzebnie chodzisz w takich kozaczkach i skręciłaś, czy tam upadłaś i połamałaś. To pokazywałem wam nogę. A się martwiła, jak obetnął. Złamałaś, jesteś na wyciągu, jesteś w szpitalu, wyzdrowiejesz i będziesz szczęśliwa, tylko będziesz musiała teraz, bo masz bardzo szczupło, jesteś osobą, musisz, tak jak mówiłem, galarety, o, rybę, takie coś jeść. Bardzo mało jesz, a miałeś operację też. Właśnie to wam powiem, jak się ma pieniądze, to trzeba na te pieniądze uważać. Jak ktoś mówi, to się nie wydaje je na byle co, te pieniądze w życiu każdego człowieka przydają się. Byłem się, zmartwiłem się. Jedna i druga osoba. Dużo osób na świecie choruje, ale to trzeba po prostu uważać.
Sami widzicie, ile ludzi w wypadku samochodowych ginie. Właśnie. Później rodziny są ogółem samotne, nieszczęśliwe. Święta się zbliżają. Tak samo jak ja mówiłem, no Gosia jest w szpitalu. Życzę dla niej, żeby wyzdrowiała i się nie denerwowała, żeby nie słuchała. Musisz, za dużo pracowałaś, sama mówiłaś mi. I to się ogółem doprowadziło się ten stan zdrowia. Tak samo Asia też dużo pracowała, dużo ludzi. Widzicie, ja też nagrywam aż po siódmej. To też moja jakaś jest praca, wypowiedzieć się na jakiś temat, coś powiedzieć. I życzę miłego dnia.